Słuchajcie, możecie mi powiedzieć, co myślicie na temat tego samochodu, bo ja muszę się Wam przyznać szczerze, że na temat tego samochodu, no powiedzmy, straciłem głowę, można powiedzieć szczerze. Auto mi się bardzo podoba, mimo nakładu prac w niego, które są niemałe. No po prostu zachorowałem na niego. Zresztą od pierwszego wejrzenia, tak jak Wam kiedyś tam wspominałem, weszłem do tej hali, zobaczyłem go, po prostu samochód jest strasznym dziwakiem i po prostu pierwsze wrażenie wow. Więc, więc stwierdziłem tak, chcę go mieć, kupię go, tak też zrobiłem. Zawsze później człowiek ma tak, że przychodzi do garażu, patrzy raz, drugi, trzeci, yy, widok prac czasem studzi zapały, aczkolwiek w tym przypadku nie jest tak, bo wiem, że, wiem, że jest to auto nietuzinkowe. Tak jak wspominałem, dwa tysiące osiemset trzydzieści cztery sztuki wyszły, z czego tysiąc sto dwadzieścia jest zarejestrowanych, sprawdzałem na stronie, rzeczywiście tak jest. W Polsce około jest trzech sztuk, więc wydaje mi się, że każda złotówka wsadzona w ten samochód po prostu ma wartość.
Auto pochodzi z Teksasu. Od spodu sprawdzaliśmy go, rzeczywiście jest w super stanie, wszystko jest dobre. Aczkolwiek bardziej mnie martwią laminaty. Jak wiecie, auto jest z laminatu i po prostu te ma materiały, laminat najbardziej ucierpiał. No ze względu, że no Teksas, powiedzmy szczerze, jest suchym, ale, ale słońce jest nieubłagalne, więc w tym przypadku tak samo górne laminaty, czy tak jak skrzydła drzwi, no widać, że są wygrzane od słońca. Nie przejmuję się tym, bardziej się przejmuję jakimiś tam detalami, których będzie brakowało, ale jest to wszystko do zrobienia. Także wydaje mi się, że jak starczy zapału, sił i, i, i środków finansowych, mam nadzieję, że będzie u nas w Polsce też ładny egzemplarz, który będzie warty pokazania przede wszystkim na innych stronach. Zawsze możecie, możecie, możecie powiedzieć, co tam o nim myślicie. No i tyle, no. No i co? No, mam nadzieję, że dotrwam do końca prac. Pokażę Wam wszystko, jak wyglądało, jak wygląda, jak, jak renowacja przebiega. Chciałbym, żeby wszystko było tak, jak sobie tego zaplanuję, aczkolwiek przy klasycznych samochodach występują też jakieś tam, powiedzmy, potknięcia, niepowodzenia i chwile słabości. Mam nadzieję, że się przejdzie i no po prostu chciałbym się wsiąść, odpalić i pojeździć tym samochodem tak, jak silnik, silnik pozwala, a, a, a jest to V osiem Fordówka, czyli no silnik z Mustanga, pięć osiem litra. Gra pięknie, jeździ jeszcze ładniej. Szereg modyfikacji można, można robić. Motor znany. Zobaczymy, pokażę Wam. Do zobaczenia.